Dom dla Ducha Bożego. Niech Chrystus zamieszka przez wiarę w waszych sercach. Fragment z listu do Efezjan. Gdy rodzisz się na nowo, wiesz, że żyje w tobie Jezus dzięki mocy Ducha Świętego. Pytanie brzmi, czy Bóg czuje się w tobie dobrze? Czy czuje się w tobie tak jak w domu? Chociaż mieszka w tobie Duch Boży, mieszkają w tobie też inne rzeczy, takie jak lęk, złość, zazdrość czy marudzenie i narzekanie. Bóg dał mi kiedyś przykład, jak to jest w życiu, jak to jest w sercu, w którym mieszkają narzekanie, marudzenie i niezgoda. Załóżmy, że idziesz do domu przyjaciółki, a ona ci mówi: wejdź, proszę, przyniosę ci filiżankę kawy, usiądź wygodnie i czuj się jak w domu. I potem twoja przyjaciółka zaczyna krzyczeć na męża i oboje kłócą się ze sobą przy tobie. Jak byś się czuł wśród takiego konfliktu? Jeśli chcemy być wygodnym domem dla Ducha Pana, musimy odrzucić te rzeczy, które powodują, że zapominamy o Jego obecności lub że Go obrażamy. Musimy przestać narzekać i pozwalać, żeby w naszym wnętrzu toczyła się walka i gnębił nas niepokój. Musimy przestać żywić się nieprzebaczeniem. Zamiast tego musimy się upewnić, że nasze życie wewnętrzne pochłonięte jest tymi rzeczami, które podobają się Bogu i honorują Jego obecność. Nasze usta powinny być pełne chwały i dziękczynienia. Powinniśmy każdego ranka po przebudzeniu się mówić w naszych sercach: Dzień dobry, Panie. Chcę, żebyś czuł się we mnie jak w domu, żebyś czuł się we mnie dobrze. Wszyscy musimy dokładnie zbadać to, co się dzieje w naszych sercach, bo to w nich mieszka Bóg. Kiedy badamy nasze życie wewnętrzne, patrzymy na świętą ziemię, w której Bóg postanowił zamieszkać. Postarajmy się, żeby czuł się w nas komfortowo. Upewnij się, że jesteś wygodnym domem dla Ducha Pana. Miękkie i wrażliwe. Dam im jedno serce i wniosę nowego ducha do ich wnętrza. Z ciała ich usunę serce kamienne, a dam im serce cielesne. Księga Ezechiela.
W wersecie na dziś Bóg obiecuje zastąpić serce z kamienia sercem cielesnym. Innymi słowy, może przekształcić człowieka o zatwardziałym sercu w człowieka o sercu miękkim i wrażliwym. Kiedy oddajemy swoje życie Bogu, On wlewa głęboko do naszej świadomości poczucie dobra i zła. Ale jeśli za często buntujemy się przeciwko naszemu sumieniu, nasze serce może stwardnieć. Jeśli tak się stanie, musimy pozwolić Bogu, żeby zmiękczył nasze serca, żebyśmy byli duchowo wrażliwi na prowadzenie Ducha Świętego. Byłam bardzo nieczuła, zanim zaczęłam mieć prawdziwą społeczność z Bogiem. Regularne przebywanie w Jego obecności zmiękczyło moje serce i uczyniło mnie o wiele bardziej wrażliwą na Jego głos. Bez serca wrażliwego na dotyk Boga często możemy nie rozpoznać, kiedy On do nas przemawia. On mówi łagodnie, spokojnym, cichym głosem lub dając nam subtelne przekonanie o danej sprawie. Człowiek o zatwardziałym sercu jest też narażony na krzywdzenie innych ludzi, nawet gdy nie zdaje sobie z tego sprawy, a to zasmuca serce Boga. Ci, którzy są gorliwi i zajęci swoimi sprawami, nie będą wrażliwi na wolę i głos Boga. Zatwardziałe serce nie słyszy Jego głosu i nie przyjmuje wielu innych błogosławieństw, których Bóg pragnie udzielić człowiekowi. Dlatego On pragnie zmiękczyć nasze serca poprzez swoje słowo. Niech Twoje serce będzie stale miękkie i wrażliwe na głos Boga.